Jestem Jerry i dzisiaj osiągniemy kwantową nieśmiertelność, bracie. Pomoże nam w tym zwykły bezrobotny. Interpretacja wieloświatów mówi, że wszechświat dzieli się na wiele równoległych światów w zderzeniu kwantowym, a jeśli obserwator określa superpozycję, będąc świadomym, być może wybiera jedną z gałęzi rzeczywistości, w której istnieje świadomość. Jeśli świadomość jest procesem interakcji ze światem, to w fatalnych sytuacjach będą gałęzie rzeczywistości, w których świadomość jest zachowana, prawda, bracie? To jak autozapis w grze. Po śmierci twoja świadomość przenosi się do nowej rzeczywistości i unika błędów poprzedniej wersji. I jeśli wierzysz w moją hipotezę, bezrobotny nie rozleci się na kawałki, gdy nacisnę przycisk, ale przeniesie się do świata, gdzie to się nie wydarzyło. 3, 2, 1. Upsy, potrzebujemy nowego obiektu testowego. 3, 2, 1. Co? Zepsuty! O, głupia technologia! O, a może to znaczy, że świadomość bezrobotnego przeniosła się do tej rzeczywistości? Tak, tak, jestem geniuszem!